Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie 1 na 3 na Power League, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest to bardziej takie, żeby po prostu zobaczyć, czy uda się, czy dam radę wygrać sam na 3. Oczywiście jest tutaj Hardcore ze mną na dwóch kontach, on pójdzie sobie do rogu i żeby nie przeszkadzać, a ja będę po prostu sam grał. Także jeżeli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zacznijmy już sobie tutaj meczyk, wyszukiwanie. Okej, jest Gem Grab, więc fajnie. Myślę, że na Gem Grabie dosyć fajnie może to wyjść. Mamy tutaj też trzech graczy. Oczywiście jest to liga teamowa, więc zobaczymy. Ja tutaj banuję. Myślę, że mogę sobie zbanować tutaj jakąś Rosę, że na Rosę ja raczej bym nie chciał grać. Ja tutaj będę grał Coltem, więc zobaczymy, jak wyjdzie. Okej, oni zbanowali Franka, dobra, zobaczymy, mają teraz Nani wzięli. Także tutaj wam zrobię cięcie i widzimy się, jak będę zaczynał gierkę. Dobra, mamy już tutaj team compy wybrane, jak widzicie oni wzięli Dynamike'a, Nani i Ems, ja tutaj wziąłem Colta oczywiście, Hardcore wziął Nitę i Jessie, ale to nieważne, bo on idzie do rogu, a ja tutaj będę sam grał. Zobaczymy, mam nadzieję, że się uda tu coś wygrać. Jeżeli nie, no to nie, a jeżeli tak, to fajnie będzie. Dobra, ja już tutaj lecę, oczywiście na mida, zobaczymy, jak oni wyjdą, dobra. Udało się tam. Muszę sobie też tutaj, ważne jest, żebym sobie porozwalał tą mapkę. Okej, udało się na niej, na pewno im tutaj rozwalę ten fragment. Może nikogo nie trafiłem, ale bardziej mi zależało na rozwaleniu tej mapy. Bardziej mi zależy w sumie. Dobra, udało się na niej znowu zapakować prawie. Tutaj Pogema idzie, okej, udało się. Ta Ems tutaj trochę męczy, ult załadowany, więc zaraz tutaj wylecę. Dobra, z auta ma ult. Trochę przejechałem, jeszcze Nani tam dostała. Dobra, nice, znowu Nani, nie, cały czas Nani ubijam. Dobra, udało się prawie porobić tutaj Dynamike'a. Niestety zostałem zabity przez ten jeden dynamit. Na razie przegrywam w sumie 7 do 0, 8 do 0, więc zobaczymy, no muszę tutaj jakiegoś dobrego ulta walnąć, żeby właśnie tutaj coś te gemy odzyskać. Dobra, okej, udało się, no przejechałem trochę, niestety tutaj za mało. Dobra, nie udało się, oni odliczanie mają, dobra, przerwałem. Chyba pierwsza runda będzie przegrana, chociaż jeszcze mamy tutaj chwilę, więc zobaczymy. Nie wiem w sumie, czy jakbym Tarę nie wziął, nie byłoby lepiej. No niestety tutaj pierwsza runda, że tak powiem, przegrana, lecimy sobie z drugą. Teraz postaram się lepiej zagrać, chciałbym tutaj wygrać, więc mam nadzieję, że uda w ogóle mi się w tym całym odcinku coś tutaj wygrać. No jak na razie, no tutaj może Team Comp nie najlepsze, ale też moje trafianie też nie najlepsze, więc no niestety pierwszą rundę przegrałem, lecimy sobie tutaj z drugą. W sumie najwięcej razy to Nani tam ubijałem. Szkoda, że nie udało mi się Ems ubić, chociaż gdybym tam no nie padł w tym jednym momencie, to byłoby po nich. Okej, dobra, Ems idzie z tej strony, ja tutaj przeżyłem. Zaczaję się może na nich, oni no nie wiedzą, gdzie ja teraz jestem. Trzy gemy podnieśli, no z Nani nie chciałbym się bić na blisko. Okej, idę na plecy, nice, udało się.
Dobra, i teraz ult wleciał, dobra, Nani, niestety znowu te dynamity, ten gadżet od Dynamike'a naprawdę mega spami. I zaczynamy w sumie od spawna, bo niestety padłem. Znowu Nani tylko mi się udało ubić, trochę lipa. Okej, no ult wywalony w sumie. Oj, dobra, czekajcie, udało się trochę obić tą Emz. Tutaj Dynamike w ogóle tam hardcora idzie bić. Szkoda, że mają Nani, bo tak to bym na blisko mógł spróbować podejść trochę. A tak, no niestety nie mogę. Dobra, Nani leży. Okej, mają 9 gemów, więc jeżeli teraz tego ulta nie zepsuję, ogólnie też gry nie zepsuję, to jest szansa, żeby to zrobić. Okej, udało się trochę tutaj po nich przejechać. Dobra, outtime'em trochę, 25 HP. Okej, żyje niestety ult od Emz i chyba przegram tutaj. Niestety pierwsza runda, pierwsza gra w sumie będzie przegrana niestety, 6-5, no oni jeszcze tu stoją, czy się wycofali? No niestety się wycofali, chociaż jeszcze... Aj, no tutaj gdyby było trochę więcej czasu, może udałoby się ubić. Niestety, pierwsza runda przegrana. Zaczynamy drugą grę, jak widzicie. Teraz sobie zmieniłem Star Power, mamy też Siege'a, oni grają Lou, Primo i Mortis. Mortis na pierwszym levelu, ale wszystko zobaczymy, czy uda mi się w ogóle tu coś zrobić. Hardcore też wziął Bo i Pam, on będzie bronił tego robota. Nie będzie tutaj ogólnie grał, tylko po prostu będzie bronił robota, żeby mnie tutaj no po prostu pierwszym robotem nie ściągnęli, nie rozwalili, no bo trochę lipa by była, co to za gra, jak oni mnie pierwszym robotem tutaj by skończyli, także spróbujmy sobie teraz na Siege'u, zobaczymy, jak tu wyjdzie. Okej, udało się, nice, fajny nawet ult tutaj wleciał, no muszę tą mapę znowu porozwalać. Dobra, jeszcze niestety padnę, czy uda się? Aj, niestety padłem. Będzie ich robot, mają dwie, w sumie tam kolejną zbierają. Ja sobie zmieniłem Star Power, nie wiem, czy to w sumie dobry pomysł był zmienić ten Star Power, no ale zobaczymy. Najwyżej w trzeciej rundzie wrócę do tamtego i tyle. Dobra, Lou leży, tutaj pomogę też robota. Oj, niestety w poślizg wpadłem. Dobra, ubijemy tego robota, tak jak mówiłem, hardcore mi będzie pomagał, no bo tutaj za łatwo by mieli, oni by mnie skończyli tak naprawdę pierwszym robotem, więc po prostu hardcore mi tu pomaga. Dobra, a i niestety z outtime'a źle poleciało. Okej, mamy śrubkę w sumie jedną. Tu na tym Siege'u gorzej idzie. W sumie nie za dobrze, też ten Star Power w sumie niepotrzebnie chyba zmieniałem, bo to, że ja wolny jestem, to trochę mnie tutaj wkurza, że tak powoli idę, jednak przyzwyczaiłem się do tego, że właśnie trochę szybciej biegam. Dobra, no tu Lou najwięcej, Lou mnie tutaj najwięcej obija. Dobra, ubijemy sobie Lou, dobra, on padnie, nice. Jeszcze ult wleciał przez Mortisa trochę. Niestety znowu w poślizg wpadłem. Okej, wyjdę czy nie wyjdę? Wyszedłem, dobra. Okej, ja się już tutaj przyczaję może. Dobra, zobaczymy. I oby teraz, to jest decydująca w sumie runda, że tak powiem. Dobra, tutaj Mortis pierwszy level mnie porobi, niestety znowu Lou. I chyba pierwsza runda będzie przegrana, raczej na pewno, no ja już tam nic nie zbiorę. Więc nie wiem, dobra, w sumie pójdę jeszcze, może akurat coś uda mi się postrzelać. Ale no tutaj raczej już nic nie zrobię. Oni to zbierają sobie w sumie całego robota.
Okej. No tutaj mogę wziąć i w sumie dobrze, że nie do zera, bo tu jedną śrubkę niby zebrałem. Dobra, no mamy to przegrane. W sumie przegrałem tutaj, jeszcze udało się, szkoda, że wcześniej tak nie ubijemy Lu. No ale niestety, 11 level, także już tutaj tak naprawdę przegrałem. Też swoją drogą myślę, że 3 gierki zagram. Mam nadzieję, że chociaż jakąś rundę wygram, bo trochę lipa by była. No tutaj na szybkość z tym Mortisem totalnie nie mam szans, także nawet nie idę w tą prawą stronę, pójdę od razu tutaj w lewo. I lecimy sobie, mam nadzieję, że tym razem po zwycięstwo. No tutaj, tak jak mówię, najbardziej to Lu. W sumie mogłem zapamiętać, gdzie się druga śrubka respi, bo to jest bardzo przydatna informacja, zwłaszcza że te śrubki w tych rundach się respią tak samo. No tutaj na tym siege'u trochę ciężko, jeszcze Primo tutaj siedzi, okej, gdzieś tam uciekł do tej strefy naszej, czy gdzieś? Dobra, mam ulta, wiecie co, rozwalę to tak. No może wywaliłem ulta, ale muszę to porozwalać. Ja już tutaj będę bronił tego robota, obijał. Tam Lu i Primo, gdzieś Primo po lewej, Lu po prawej siedzi, więc już tutaj będą się szykować do ataku. Okej, Mortisa myślę, że ubijemy, przynajmniej chcę sobie też ulta naładować. Dobra, ładnie wybronione, oni tu raczej padną, Lu chyba nie padnie, ale Primo na pewno padł. Okej, Lu też, więc nice. Niby przeze mnie, ale ja go tam nawet nie ubiłem. Więc okej, teraz mam powiedzmy środek, out-time'em sobie polecimy. Dobra. I rozwalimy tak, przy okazji Mortisa udało się ubić. Dobra, out time, szybko. Udało się. Dobra, ten robot chyba będzie mój, tak mi się wydaje. Okej, gadżet jeszcze, nice, udało się. Kolejny tutaj kill wleciał, dobra, od razu ult, więc nice. No teraz ładnie idzie tutaj out time'em. Oj, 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 ulta naładowałem, niestety. Dobra, dostał trochę od strefy, jeszcze ja tu mu pomogłem. Okej, Lu tam padnie? Niestety nie, ale ja mam kolejne w sumie dwie śrubki i tam po prawej trzecią śrubkę, więc nice. Ale wiecie co, spróbuję to skończyć tym robotem. Przelecimy też przez tego Primo oczywiście ultem. Dobra, mamy to, ja tutaj już outtime'uję szybko, jak najwięcej. Dobra, jest trochę zdjęte, no ta runda dosyć fajnie wygląda. Okej, już tutaj będą wychodzić, także lecimy sobie z nimi. Dobra, Lu leży, niestety nie mam gadżetu, żeby doładować sobie tutaj ammo, no ale trudno, trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, ult, żeby tutaj tych śrubek mi nie oddał. Lecimy, zbieramy. Gdybym miał tego speeda, myślę, że tutaj miałbym większe szanse, ale i tak chyba będzie w sumie, tak mi się wydaje, wygrana ta gierka dla mnie, przynajmniej ta runda. Dobra, jeszcze ult, no ładnie tutaj Mortisa ubiłem. No i mamy robota, szósty level robota dla mnie, udało się, dobrze, że chociaż jedną rundę udało się wygrać, no teraz nic nie trafiłem, ale dobrze się udało. Też dużo mi pomogło to, że oni po prostu padli przy tym swoim robocie, inaczej mogłoby być ciężko i tutaj w sumie ten Lu najbardziej mnie wkurzał i najwięcej też robił. No i mamy wygraną tutaj gierkę, w sumie rundę, bo mamy na razie 1-1 w rundach, w sumie teraz zaczynamy trzecią, no i kto teraz wygra, zwycięża całą w sumie tutaj grę na lidze. Mam nadzieję, że uda mi się znowu tutaj zwyciężyć. Muszę sobie tutaj na początku pamiętać, że po lewej stronie jest zaraz druga śrubka, także ja tutaj idę od razu na tą lewą stronę pilnować tej śrubki.
Żeby właśnie ją tutaj zdjąć, od razu przejąć sobie. Po prawej Mortis bierze, no i tutaj się powinna zrespić dokładnie. I respi się tutaj śrubka, więc ja sobie ją podnoszę. Nie pamiętam, gdzie była kolejna, a niestety po prawej stronie. Możemy tutaj zremisować w tych śrubkach jeszcze. Okej, nie udało się. Mortis będzie tam leciał, czy nie? Dobra, dostał trochę, no niestety ja już tam nie zdejmę. Dobra, ult. Okej, udało się coś obić, niestety śrubkę i tak wzięli. Dobra, ajajaj, no ultem trochę tutaj ubiłem, dobra, jest, autoaimem, aj, niestety za dużo, za dużo chciałem, niestety padłem, teraz oni zbierają te śrubki, mają 5, najwyżej tego robota się wybroni, no i ja skończę następnym, więc zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Dobra, jest tutaj Lu, ja sobie na spokojnie podnoszę tą śrubkę, okej, udało się je ultem, myślę, że jakbym samą jedną stronę zbierał, byłoby okej. Dobra, tego Primo załadujemy trochę, Mortis też już padł, no tutaj jest problem, żeby tego Primo w sumie ubić, bo dosyć sporo HP ma. Okej, udało się teraz. Nie, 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 dawaj, dawaj, ubij. Udało się ubić, ja sobie zbieram tą śrubkę, no Mortis już tam weźmie. To będzie ich robot, ale jest szansa na wybronienie tego i na skorzystanie z ostatniego robota i wtedy skończenie gierki. Dobra, zultuję to. Jeszcze ładnie tam Lu pod ulta się wpakował. Jeszcze ubiłem, dobra, udało się ubić Lu. Oni mają, no Mortis też padł, idzie tylko Primo z niepełnym HP. Raczej tutaj Hardcore, no pomoże mi to wybronić, raczej na spokojnie oni padli, także Hardcore się tu zajmuje obroną, a ja już lecę tutaj na stanowisko i idziemy się tutaj oczywiście strzelać z nimi. Ładnie się udało tutaj porobić. Okej, tutaj taki ult, ładnie cały wpadł, niestety nie padł ten Primo. Aj, nie wziąłem tej śrubki, dobra, szybko podnoszę, uciekam do tyłu. Teraz Primo pasowało ubić, dobra, w tą stronę mnie odrzucił, dawaj, niestety nie zdążyłem wyautimować. Dobra, wiecie co, zultuję tak, żeby sobie przyspieszyć, mają szansę to jeszcze zebrać. Nie zdążyli uzbierać tyle śrubek, więc mam tutaj mojego robota, muszę 17% w sumie zbić, więc nie jest to dużo, także zapowiada się tutaj wygrana gierka. Okej, no też nie, perfekcyjnie tu nie poszło, bez pomocy hardcora to prawdopodobnie skończyliby mnie nawet pierwszym, chociaż czekajcie, bo czy ja w ogóle zadam ten damage? Okej, nie, ja nie zadałem tego damage'u niestety, ulta mi trochę brakło i niestety przegrałem. No, niestety błędy, w sumie niepotrzebnie wywalałem ulta, ale myślałem, że będą w stanie zebrać te nawet 10 śrubek, ale jak widzicie przegrałem, ale star playera zgarnąłem ja. Jak widzicie, więc dosyć ciekawie. Na pewno tu mi dobrze poszło, lepiej na pewno niż w poprzedniej gierce na Gem Grabie. No także nie udało się tamtej gry wygrać, ale Star Playera zgarnąłem, także zacznijmy sobie kolejną, ostatnią już rundę, trzecią, no mam nadzieję, że chociaż raz cały tryb wygram. Dobra, mamy teraz Brawl Balla, także widzimy się w sumie już na samym końcu tutaj wybierania. Dobra, zaczynamy. Oni grają na 3 tanki, wszyscy siódme levele, ja tym Coltem oczywiście gram ostatnią rundę, więc no może być ciężko ze względu na to, ile oni mają HP, a zwłaszcza jak ja nie będę trafiał, no to będzie lipa, no ale zobaczymy.
Mam nadzieję, że tu się uda wygrać. Hardcore im w sumie pozajmował Emz i Poco, więc okej. No jak widzicie, oni lecą sobie do przodu, no ja raczej tej Bibi no nie zatrzymam. W sumie dosyć średnio to wyszło, że oni wzięli po prostu takie postacie. Okej, udało się coś tutaj. Dobra, jeszcze ult. No niestety nie. No tutaj na tanki będę miał zdecydowanie problem. Oni to teraz trafiają, mają 1-0, więc coś mi się wydaje, że będzie to szybka gra. Dobrze, chociaż tutaj mapkę trochę otworzyłem. Chociaż tyle, jeszcze niestety lagi jakieś tu wleciały. Dobra, gadżet. I ładujemy oczywiście ich. Dobra, Primo rozwalony. No niestety nie. No tutaj dosyć szybka ta runda. Wzięli niestety te trzy tanki, trochę tutaj problem jest, no ale trudno. Taka ostatnia runda się wylosowała, takie postacie wzięli. Po prostu gramy jak jest, no i niestety przegrana. Te w sumie pierwsze rundy były dosyć, dosyć ciekawe. Okej, zmisowałem ulta, no ten damage też mają i HP tak duży, że no ciężko. No teraz nie byłem w stanie nic zrobić ze względu na to, że ubiłem Franka, a nie miałem już ammo na Bibi, która zresztą ma dosyć sporo HP, więc to tutaj szybka runda, takiej w sumie 1 vs 3 trochę słabe, bo te tanki naprawdę tu robotę robią. No i co z tego, że ubiłem Primo, jak tutaj poda do Franka czy coś, to będzie po mnie, no ten Frank nawet mnie ubije, więc trochę lipa. No ale jak widzicie, oni już tutaj w lewo strzelają i mają bramkę. No niestety tutaj ta ostatnia runda totalnie, totalnie słaba. Niestety, no wzięli team comp jaki wzięli. Nie udało mi się w sumie tutaj wygrać całej takiej gry. Udało mi się tylko w sumie wygrać na Siege'u jedną rundę. Jeżeli chcielibyście w sumie taki odcinek, gdzie z hardcorem rywalizujemy, że na przykład ja pierwszy gram 1 na 3, później hardcore i zobaczymy, komu lepiej wyjdzie, to zostawcie łapę w górę i dajcie znać, czy chcecie taki właśnie odcinek. Zasubskrybujcie kanał i pamiętajcie, żeby napisać, czy chcecie taki odcinek z hardcorem właśnie. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.